Cześć, witajcie moi drodzy. Mam dzisiaj dla Was garstkę informacji odnośnie mojego kanału, to co będzie działo się w przyszłości i jakie filmy będą nagrywane. Przez ponad rok nie było mnie na kanale, nie nagrywałem żadnych filmów. Było to spowodowane przez wiele czynników, natomiast nie chcę się nad nimi teraz rozdrabniać. Przez cały rok wiele się zmieniło. Wymieniłem sobie monitor, kartę graficzną, mikrofon oraz statywy, także przymierzam się znowu do nagrywania. Chciałbym wznowić nagrywanie oczywiście poradników z serwerami do Minecrafta, tak żeby kontynuować to, co zacząłem. Natomiast przez czas, kiedy mnie nie było, zacząłem studia i nauczyłem się czegoś takiego jak technika cyfrowa. Jest to budowanie układów cyfrowych, które oczywiście możemy budować również w Minecrafcie, wykorzystując układy redstone. I właśnie chciałbym Was nauczyć, jak zbudować własne układy kombinacyjne i sekwencyjne w Minecrafcie. I nie w taki sposób, jak robi to większość ludzi na YouTubie, na zasadzie wziąć klocek redstone'a czy blok właśnie redstone'a i pokazać Wam, jak to zbudować i na tym by kończyła się moja rola. Nie, ja chcę Wam pokazać dokładne metody, jak budować, konstruować własne skomplikowane układy elektroniczne w Minecrafcie, żebyście mogli stworzyć w przyszłości może swój komputer, jakiś procesor, bo też się da, czy po prostu rejestry, liczniki, wyświetlacze i tak dalej. Chciałbym zrobić to w postaci poradników, gdzie mógłbym Wam pokazać y, tylko metody, ale, ale, ale też w postaci nagrywania, mm, budowania tych układów, tak żebyście widzieli mniej więcej, jak to się wszystko, mm, z czym je. Także mam nadzieję, że ten jakby pomysł na filmy będzie ciekawy. Postaram się w takim razie go zrobić, żeby on właśnie taki był ciekawy, niezbyt długi, e, przede wszystkim interesujący. Także tyle z tych e, informacji. Chciałbym jeszcze założyć oczywiście inny kanał, który byłby tylko z komentarzami do gier, bo oczywiście chciałbym też grać w inne gry, nie tylko w Minecrafta. Natomiast tutaj nie za bardzo jest to do, do zrobienia, gdyż mam tylko społeczność minecraftową, więc lepiej by było, gdybym po prostu gry przyniósł na inny kanał, a osoby, które z tego kanału chciałyby mnie oglądać, po prostu by przeszły na inny kanał. Także to jest y, temat na za jakiś czas. Na razie jeszcze tego kanału nie ma. Jeśli się pojawi, to oczywiście Was poinformuję prawdopodobnie na Facebooku i na kanale. Natomiast filmy najbliższe myślę, że pojawią się już w tym tygodniu. Natomiast będzie to film e, właśnie z tego Redstone'a, bo tym bym się chciał w pierwszej kolejności zająć. Aczkolwiek filmy z serwerów również będą się pojawiały, więc osoby, które na to czekają, nie zawiedziecie się, też będzie fajnie. Także cóż, tyle z tych informacji. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś osoby pozostały ze mną i będą mnie dalej oglądały. Na to liczę. Także myślę, że widzimy się jeszcze w tym tygodniu. Także żegnajcie, no i cześć.